Witajcie serdecznie, jak wasz dzionek. Jestem z Mają. Mam nadzieję, że świetnie i mam nadzieję, że będzie jeszcze lepszy, bo oto chcę wam ogłosić radosną wiadomość, że pani Ania Golędzinowska niebawem będzie gościem specjalnym na waszym, naszym kanale. Maja, czy chcesz coś powiedzieć, bo cały czas mi tutaj szturchasz? E, Pani Ania Golędzinowska będzie gościem specjalnym na rozmowie na żywo na waszym, naszym kanale. Opowie o swojej prawdziwej historii, którą opisała w książce Twarzą w twarz z diabłem, o tej metanoi, ale też i o tych szczególnych momentach, które dotyczą czystości serca. Nie tylko o opętaniu i o egzorcyzmach, ale przede wszystkim o tej obietnicy Jezusa: błogosławieni czystego serca, bo oni będą oglądać Boga nie tylko w niebie, ale mogą Go już widzieć tutaj na ziemi, w drugim człowieku, w stworzeniu, w pięknie stworzenia. Niebawem pani Ania Golędzinowska będzie na waszym, naszym kanale jako gość specjalny. Będziecie mogli jej zadawać pytania na żywo. Kiedy dokładnie nie wiem, ponieważ pani Ania ma teraz bardzo dużo przejazdów, wyjazdów, rozjazdów, spotkań, ale jest ten krok, że tak, będzie naszym gościem na waszym, naszym kanale. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego błogosławionego, czyli szczęśliwego wam nam życzę. Do zobaczenia najpóźniej w niebie.